Witam serdecznie, moi drodzy. Kolejny przypływ zielonej energii, tak jak widzicie u mnie w warsztacie. Dzisiaj wjeżdża na pokład multitool model G dwadzieścia cztery M T. Zobaczymy, jak to urządzonko wygląda, co ono sobą reprezentuje, jakie są jego plusy, minusy, co możemy znaleźć w tym opakowaniu, co nam producent dostarcza. Tak więc zabieramy się za chwilkę za otwarcie naszego opakowania, bo nie ukrywam, że jestem sam również ciekawy, jak to wszystko wygląda, jak to pracuje, ponieważ nie miałem jeszcze styczności z tego typu urządzeniem, tak więc lecimy. Tak jak teraz, moi drodzy, widzicie, posiadamy samo body naszego multitoolsa, czyli urządzenia wielofunkcyjnego. Posiadamy dodatkowo końcówkę do papieru ściernego do szlifowania, końcówkę do skrobania oraz dwie końcówki do cięcia. A oprócz tego jeszcze standardowo w każdym zestawie posiadamy instrukcję obsługi oraz kartę gwarancyjną. Sprawdziliśmy przed chwilką, moi drodzy, zawartość naszego opakowania. Teraz skupmy się już na samym urządzeniu, o którym dzisiejszy jest film, tak więc za chwilkę przedstawimy jego parametry techniczne i przybliżę Wam, jak wygląda to wszystko z bliska oraz jego punkty charakterystyczne zostaną również Wam za chwilkę przedstawione. Nasz multitool, moi drodzy, jest wyposażony w blokadę wrzeciona, którą możemy tak naprawdę jedną ręką operować, tak jak widzicie w tej chwili. I tak, do naszego wrzeciona z tej strony są przymontowywane wcześniej wspomniane już elementy, czyli uchwyt do papieru ściernego, skrobak, czy też wcześniej wspomniane piłeczki. Dodatkowo nasz multitool posiada płynną regulację obrotów, czyli od jedyneczki tutaj mamy aż do, uda mi się to Wam pokazać, uda, uda, aż do szóstki. Zakres regulacji obrotów jest od pięciu tysięcy do osiemnastu. Producent również wyposażył naszego Multitoolsa w latarkę, która się znajduje tutaj w czubeczku naszego narzędzia. Za chwilkę to wszystko uruchomimy, założymy naszą baterię, która już jest tutaj przygotowana, tak więc zabieramy się teraz za mały test naszego nowego urządzenia. I więc teraz tak, dokonujemy pierwszego rozruchu. Ustawimy sobie na pierwszy bieg, zablokuję sobie wrzeciono, żeby było wszystko skręcone. Ok, dobra. Nic nigdzie mi nie lata, żeby nie było jakiejś nieścisłości, niejasności, ewentualnie jakiejś przygody nieszczęsnej. I dobra, mamy jedyneczkę. Dobra. Dwójeczka. Trójeczka. Czwóreczka. Piątka. Szóstka.
Nie wiem, czy zauważyliście, ale podczas zmiany biegów nie jest taka, nie jest taki gwałtowny przeskok jak między jedynką, dwójką, czyli tak dalej w górę, ale zauważyłem, że są te jakby byłyby półbiegi. Spójrzcie jeszcze raz na to. Uruchomimy ją teraz na jedynce i patrzcie. Przesuwam. Dwójeczka jest teraz. dwa i pół, trzy, trzy i pół, cztery, cztery i pół, pięć, pięć i pół, sześć. Moi drodzy, tak jak zauważyliście przed chwilką, już znalazłem pierwszy plus, o którym nawet nie sądziłem, że coś takiego może być w urządzeniach z taką płynną regulacją, że są jakieś tak zwane półbiegi. Przypuszczam, że z czasem użytkowania może to się wyrobić, że to będzie wszystko płynniej chodziło, ale tutaj ewidentnie przy zmianie obrotów słychać takie charakterystyczne kliknięcie. A dodatkowo jeszcze teraz zaraz zobaczymy, jak działa nasza latareczka, bo nawet nie zwróciłem uwagi tak naprawdę. A, czyli ona się uruchamia automatycznie z naszym urządzeniem i od razu gasi, nie ma żadnego takiego chwilowego y, postoju naszego oświetlenia, żeby tam jeszcze nie świeciło dwie trzy sekundy. Dobra, a teraz zabieramy się za założenie papieru ściernego i przeszlifujemy kawałek jakiejś deseczki. Zabieramy się teraz, moi drodzy, za montaż wspomnianego papieru ściernego, tak więc luzuję sobie nasz uchwyt. Dobra. Mam poluzowany. Zakładamy. Tu już nam ładnie podociągało. Tak jak widzicie, jest opór. Ustawiam, blokujemy. Wszystko jest zblokowane. I teraz założymy wcześniej wspomniany papierek ścierny na nasz dysk. Uruchomimy i zaraz zobaczymy, jak to wszystko będzie ładnie pracowało. Dobra, mamy wszystko zaczepione, tak więc pora zabierać się. Nasz G dwadzieścia cztery M T już jest uzbrojony i gotowy do walki. Została przyniesiona tutaj dla niego specjalnie deska do krojenia, która wymaga delikatnej takiej renowacji. Tylko wystarczy tak naprawdę wyszlifować i zaolejować do kuchni, ponieważ już ma delikatne ślady po nożu, tak więc yy, zabieram naszego multitoolsa do zadań specjalnych i zaraz zobaczymy, jak on sobie poradzi z naszą deską. Do naszego multitoola założyłem już, moi drodzy, piłkę, aby w naszej desce spróbować wyciąć malutkie okno. Tak więc idziemy teraz z kolejną próbą do trzeciego testu, moi drodzy, czyli naszej szpachelki. Wykorzystamy nasze imadło.
Tak jak przed chwilką zauważyliście, praca tym urządzeniem jest bardzo fajna, leciutka. Co mnie najbardziej zaskoczyło, najbardziej mi się tak naprawdę spodobało, jest to to, że mimo zamontowanego akumulatora, tak naprawdę tą szlifiereczkę możemy sobie prowadzić jedną ręką. I porównując do mojej naprawdę szlifierki, którą posiadam mimośrodowo oscylacyjną z innej firmy, tylko jest akurat tamta na zasilaniu dwieście dwadzieścia, czyli normalna siecióweczka, to urządzenie jak dla mnie wygrywa ze względu na wagę, jak najbardziej. Jest to już jest, już jest jej duży, duży plus. Sprawdźmy teraz wagę naszego urządzenia, ile ono samo waży w sobie. zero przecinek dziewięćdziesiąt osiem kilograma. Z baterią dwuamperogodzinną ile będzie jego zestaw cały wynosił? Kilo czterdzieści. Waga samego body jest bardzo mała, ponieważ jest to kilogram, natomiast z baterią dwuamperogodzinną to waga dochodzi do kilograma czterdziestu, czyli jest to też nie jest tak naprawdę jakaś y, ogromna waga, która będzie nam negatywnie wpływała na rękę i tak dalej. Ale jeżeli będziemy chcieli pracować na przykład na większej baterii, baterii, to liczmy się z tym, że waga z automatu pójdzie nam troszkę do góry, ale przypuszczam, że nie jest to jakaś wielka różnica. Niestety nie mam możliwości Wam tego zaprezentować, ponieważ nie posiadam innej baterii poza tą dwuamperogodzinną, która została tutaj do mnie do warsztatu dostarczona wraz z wkrętarką, którą widzieliście w poprzednim odcinku. Do tego drugiego testu, który przed chwilką był wykonywany, czyli wycinanie okna w desce szalówce o grubości osiemnastu milimetrów, został wykorzystany nasz multitool. I powiem Wam, że on rewelacyjnie sobie poradził w takim suchym materiale. Jest to deska już bodajże dwuletnia, dwa latka, ona już leży u mnie w warsztacie, tak więc też już jest odpowiednio wysuszona. I powiem Wam, że rewelacyjnie sobie poradził, ale zauważyłem, że musi być materiał naprawdę tak solidnie ściśnięty, żeby najlepiej jakby nawet mimo, że jest suchy, puścił jeszcze soki, bo ponieważ tak zauważyliście na nagraniu, mimo że deska była ściśnięta dwoma ściskami, to i tak dostała takiej wibracji, że zaczęła uciekać, ale po pierwszym zastosowaniu tej maszynki w takim zadaniu jestem zadowolony i zastanawiam się teraz, dlaczego tak naprawdę czekałem na ten test miesiąc, ponieważ jak wykonywałem ostatnio domek dla córci i też wycinałem okna, to się mordowałem przy pomocy wkrętarki i wyżynarki, żeby wycinać okna, a wystarczyło tak naprawdę już rozpakować naszego Multitoolsa, żeby tą robotę sobie tak naprawdę usprawnić maksymalnie, jakby to się dało, ale niestety.
Przyszła, moi drodzy, kolej teraz na podsumowanie naszego urządzenia. Co mi się w nim podoba, jakie ono jeszcze posiada swoje cechy. Omówimy jeszcze raz. Zauważyłem, że posiada bardzo fajną regulację obrotów, która jest na obecną chwilę wyczuwalna pod wpływem takiego kliknięcia podczas poruszania się tym potencjometrem. Jest taki charakterystyczny klik. O tak jak teraz słyszycie. I to jest tak, jakby były takie tak zwane półbiegi, bo mamy między jedynką, dwójką aż do szóstki mamy taki półstopień jeszcze regulacji. Dodatkowo ta cała regulacja jest od pięciu aż do osiemnastu tysięcy. Drgania, jakie w naszej tej maszynie są wytwarzane, jest to trzy i dwie dziesiąte stopnia. Dodatkowo yy, wymiana naszych yy, urządzeń, końcówek, które współpracują z naszą maszyną, czyli nożyk, szpachelka, yy, uchwyt do papieru ściernego, do ścierania, są bardzo szybko wymienne, ponieważ tylko wystarczy tak naprawdę odblokować tą blokadę naszego wrzeciona. Przekręcamy w przeciwną stronę do wskazówek ruchu zegara, odblokowujemy nasze wrzeciono, wyjmujemy, wkładamy, blokujemy zapadkę, wciskamy na miejsce i mamy maszynę uzbrojoną. Dodatkowo też jest fajnym rozwiązaniem zastosowanie latarki przez producenta. Ogólnie y, cała maszyna jest y, ergonomiczna, bardzo przyjemna w dłoni. Nie czuć jej jakiejś wagi w jedną bądź drugą stronę. Jest idealnie tak dla, po prostu ona jest idealnie dla mnie wyważona, ponieważ tak widzicie, spójrzcie, trzymam ją sobie tutaj na palcu, ona delikatnie się buja, tak? W jedną albo w drugą stronę, to wiadomo, kwestia po prostu ułożenia maszyny, ale tak naprawdę jest to y, rewelacyjna maszynka, jeżeli chodzi o wagę. Nie jest ta waga tak naprawdę mocno odczuwalna. Nie wiem jeszcze, jak to fizycznie będzie wyglądało po jakiejś dłuższej pracy tym urządzeniem, ale wypowiadam się po prostu tak na obecną chwilę, jak to wszystko wygląda, jakie są to moje pierwsze odczucia. Tak przy takich małych tych testach, no to tej wagi tak naprawdę nie idzie jeszcze jej odczuć. Natomiast będę miał teraz może jakieś takie malutkie tam elementy do wyszlifowania, do zrobienia w najbliższym czasie, tak więc to wszystko sobie jeszcze tam potestuję i będę gdzieś Was informował na Instagramie, jak to wszystko wygląda. Dodatkowo sporym atutem urządzeń dwudziestoczterowoltowych z firmy Greenworks jest to, że te właśnie baterie są kompatybilne z innymi urządzeniami. Tak jak zauważyliście w poprzednim odcinku, pojawiła się najpierw wiertarko-wkrętarka z firmy Greenworks. Było to pierwsze urządzenie, które zostało przeze mnie wprowadzone do testów w moim warsztacie, ponieważ zależało mi wtedy na sprawniejszej pracy przy budowie zabawek dla dzieci w sierpniu. Tak więc wykorzystywałem to urządzenie i nie wiem właśnie teraz po dzisiejszych testach, dlaczego tak naprawdę zwlekałem, żeby użyć tego drugiego urządzenia, które by mi tak naprawdę pomogło przy wycinaniu okien.
Wracając jeszcze do naszej baterii, ta bateria jest kompatybilna aż z siedemdziesięcioma pięcioma narzędziami. Możemy podpinać pod nią wkrętarki, szlifierki kątowe, piły, myjki, kompresory, klucze udarowe jakieś chyba, jak się nie mylę. Jest tak naprawdę gama tych narzędzi jest dość spora, ponieważ to wszystko jest cały czas rozbudowywane i jeżeli ktoś się tak naprawdę zdecyduje na zakup na przykład tego typu narzędzi do warsztatu, to jak najbardziej polecam skupić się na jednej linii produkcyjnej, ponieważ do jednej czy do dwóch baterii możemy sobie doposażyć naprawdę warsztat w różne inne narzędzia. Nie musimy tak naprawdę wywalać nie wiadomo ile gotówki, żeby zakupić sobie, y, sieciówki, tak. Dziękuję firmie Greenworks za udostępnienie tych dwóch narzędzi w moim warsztacie do testu, że mógł je sobie potestować, porównać, zobaczyć, jak się nimi pracuje, oraz firmie Lange Łukaszuk, która współpracuje teraz ze mną i dostarczyła mi właśnie w ramach współpracy te narzędzia do testów. Tak więc dziękuję Wam za sprzęty, które tutaj mi zaoferowaliście do testów. Dziękuję widzom za subskrypcję, za łapki i trzymajcie się wszyscy do następnego odcinka. Hej!